Tygodniowemu dziecku to robić i zatruwać to dziecko. Nie godzić się na tego typu badania. Nie daj Bóg się szczepić. Nie daj Bóg się szczepić. Ze mną rozmawiało bardzo wiele osób, którym nie na rękę jest to, co mówię, i nawet proszono mnie, abym zachwalał te szczepionki, te badania. Ja mówię, o czym Państwo mówicie? Po co wy do mnie przyszliście? Z takimi sprawami do mnie, a kim wy jesteście? Wy sługusy cholerne. Pogoniłem dziadostwo. Ja po to wydaję dowody, żeby uniknąć tego wszystkiego. Tak, proszę Państwa. A nie będzie mi tu jakiś obcy baran przychodził i opowiadał, co mam, co mam zrobić, mam, że mam się przyłączyć do nich. A z jakiej cholera jasna racji? Ja jestem Słowianinem, jestem Polakiem. A on kim jest? Wężem? Żmiją? Wynocha tam. Dużo takich osób do mnie w ostatnim czasie odwiedziło. Proszę Państwa, z racji tego, że nie lubię przemocy, ale przy, w pierwszym przypadku miałem zamiar, to były trzy osoby akurat, spuścić ich ze schodów głową na dół. Tak. Ale później mówię, a dlaczego? Trzeba to powiedzieć narodowi. Chcieliście PiS, P O, macie. Do kogo macie pretensje dzisiaj? Do siebie samych. Szuk- I teraz zobaczcie. Ja bym chciał, żebyście tych wszystkich youtuberów, te niby niezależne